Są święta w naszym kalendarzu, najdroższe i najbliższe, bo wywołują falę marzeń najczulszych i najmilszych. Ich dziwny czar ten nastrój stwarza, dla życia najważniejszy. Rozlewa się na ludzkich twarzach uśmiechem najpiękniejszym. Ten nastrój wszystkim się udziela, ogarnia serca, dusze, radością szczęścia i wesela i czystych wielkich wzruszeń. Te wzruszające słowa wprowadzają nas w inny, niecodzienny nastrój. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Oderwijmy się na chwilę od kłopotów dnia codziennego i posłuchajmy jasełek, jakie przygotowało szkolne koło Caritas. Zapraszamy.
Witam, moje drogie diabły, gdzie są, biesie, twoje rogi?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł jak te wściekłe zwierzę zabrał rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biega. Uciekł nam i gdzieś się skrył.
Został po nim tylko pył.
Zwolnił trochę na zakręcie, ale to tu beztalencie zablokowało całą drogę.
Bo skręciłem sobie nogę. Dasz mi nowe rogi, panie?
Ale to już piąte rogi.
W tym tygodniu dodać trzeba. Teraz bliżej ci do nieba. O skrzydełka się postaraj i...
Dosyć wiara, mówcie lepiej, co na ziemi.
Ziemia w grzechach pogrążona.
Niech ja skonam, czy dostanę to poroże.
Co za nudziarz, o mój Boże.
Ziemia w grzechach pogrążona. Grzeszy ojciec, grzeszy matka, grzeszy babka i prababka. Grzeszy ciocia Wiesia z Łomży, ledwo z łóżka powstać zdąży.
To szczególnie piekło cieszy.
Święty grzesza już wymiera.
Mamy wroga, Zbawiciela. Od ziemskiego szpiega biesa otrzymałam SMS-a.
Na anioły i aniołki, o czym ta dziewczyna gada?
Tu jest dama, przy damach brzydko mówić nie wypada.
Ups, do diabła.
Tam w Betlejem, gdzie w stajence ma narodzić się panience, co Maryja się nazywa, ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa.
Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy,
Misja jego ma być wielka.
A świstak sobie siedzi, owija w te sreberka.
Dzwońcie lepiej do ziemskiego szpiega, niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy, które mówi diabełuszka. A ja biegnę już do łóżka, muszę uciąć sobie drzemkę. Zaśpiewajcie mi piosenkę.
606. Co tak długo nie odbiera? Może znowu kogoś śledzi lub w teatrze sobie siedzi.
Halo, słucham.
Co u szpiega, jak się mają nasze sprawy?
Pewne teraz mam obawy. Nie jest wcale za wesoło, pełno ludzi tutaj wkoło. Mówią, że ma się narodzić. Ktoś tu piekłu ma zaszkodzić. Ponoć wszystkie ludzkie grzechy on odkupić może.
O mój Boże!
Nie ma co się pieklić i w panikę wpadać. Przecież takie dziecko nie potrafi władać. Jeśli nawet potrafi, to ja mam wspaniały planik awaryjny.
Jaki plan masz, mój kochany? W piekle chyba nie jest jeszcze znany.
Wieś jest bystry, jak w kociołku woda. Przecież mamy na usługach naszego Heroda. Herod nam oddany da początek okrutnie, aż miło rzezi niewiniątek.
Teraz kończę tę rozmowę, oszczędzam minuty darmowe, a ty zajmij się Herodem.
Jak to dobrze, że w końcu nikt prawa dziś nie łamie. Chociaż może złamał, a ja nic o tym nie wiem. Dobrze, że nie chodzę po dworze, bo od chłodu człowiek się starzeje. Jeszcze tylko godzinka i do domku.
Witam i kłaniam się nisko.
Dzień dobry, proszę imię i nazwisko, adres zamieszkania, dokumenty i w ogóle. Muszę pańskie przyjście odnotować w protokole.
Nazywam się Anioł, mieszkam sobie w niebie. Przyszedłem zaprosić do stajenki ciebie. Nowinę ogłoszę, że Mesjasz się zrodził i przychodzi triumfalnie. W ubogiej stajence zrodził się na sianie i na wieki wieków królem nam zostanie.
Królem?
Waszego świata już mówiłem przecież.
Król? Stajenka? Co ty, anioł? Co ja mam napisać w tych wszystkich rubrykach? A co ja powiem szefowi?
Nic nie pisz.
Nic nie pisać?
Pójdźmy do stajenki.
Będę chodzić.
Kochani, obwieścić wam ważne, że dziś się narodził Pan, niebieskim książę.
To
Chodzi z jego tronem, będzie rządził światem.
Jeśli będzie rządził światem, zbawi nas od grzechów, weźmie za to krzyż i wtedy do świata.
A więc chodźcie ze mną do żłobka.
Wśród ludzi na tej sali mamy jakąś łatę, do stajni Betlejemskiej serdecznie zapraszamy.
Będzie mi przyjemnie, w Betlejem wstąpić, a prezentów nie poskąpić.
Oka nawet nie zmrużyłam w szpitalu tej nocy, aż tu nagle wchodzi anioł i szuka pomocy. Mówię, co tak? Takie sprawy to ja załatwiam od razu. Włączam swą Emkę i gnam do stajenki.
Ruszył z nami do Betlejem król i książę stanu, całkiem wolno rządził Pan. Prosił krawców, murarzy, piekarzy, stolarzy, artystów, górników, mnichów, tych, co na Jestem,
Bo dzieciątkiem stworzyć muszę. Tymczasem przynoszę dla małej dzieciny wszystkie witaminy, aby nam dzieciątko zdrowo wyrosło.
Tej nocy przyjąłem bardzo dziwne zgłoszenie. Ktoś chciał, bym ochraniał Boże Narodzenie. Przyznam, w pierwszej chwili całkiem zbaraniałem. Takiego zgłoszenia jeszcze nigdy nie miałem.
Może w nocy świętej uda się Ciebie przyjąć, bo jest tam w sprzęcie, jak z cuda.
Pan Bóg się narodził, tu dzięcioły pasą, przyszliście mu pokłonić?
Ferie są za krótkie, może przedłużyć.
Weźmy też prezenty od naszych rodziców.
Wycofaj też piękne trójki jedynki.
Będziemy się zamiast śpiewać kolędy.
Kogo ja widzę tu? Własnej osoby.
Przyszedłem do stajenki, pokłon oddać szanowny. Zimno? Maryjo, masz rację, trzeba tu przeprowadzić gazyfikację.
Licha ta stajenka, tutaj dach przecieka i miejsce to niegodne narodzin człowieka. Szkoda słów. Lepiej zacznę od naprawy. Lichy żłobek tu stoi. Zaraz tutaj będzie szopka murowana. Prosty ja rzemieślnik, ale obiecuję, panie, że nie zaznał zimna w tej ubogiej stajni.
Ty jesteś człowiekiem, przyjdzie konwent lud. Ja teraz wielu nie wie lub nie umie wysłuchać głosu Pana w cichym tłumie.
Ty nie byłeś w szkole? Tam to są hałasy. W szumie tym po przerwie wchodziłam do klasy. Wtedy usłyszałam głos anioła z nieba, że wśród nocnej ciszy Bóg nam się narodził. Do stajni iść trzeba.
Widok wasz szalenie me serce raduje. Za przybycie wszystkim serdecznie dziękuję.
Cieszy Pan, że serca ludzkie wciąż gorące, mimo że minęło już 2000 lat.